No kiedyś mogłam robić mocne peelingi, ewentualnie mieć bardzo dobry korektor. I tyle. A jak walczymy z przebarwieniami dzisiaj?
Wiesz, przebarwienia to jest bardzo złożony problem, bo przebarwienia to nie tylko melanina, czyli barwnik w skórze, ale też komponenta naczyń, które są pod skórą. Tak naprawdę, jeżeli byśmy chcieli holistycznie, czyli całościowo podejść do problemu przebarwień, to musielibyśmy zwrócić uwagę na trzy aspekty, czyli na ochronę przeciwsłoneczną, na dostarczanie skórze antyoksydantów i substancji, które będą blokowały wytwarzanie się melaniny oraz na tą część zabiegową, czyli to, co mówiłaś, że kiedyś robiliśmy tylko peelingi chemiczne głównie, potem gdzieś tam zaczął pojawiać się laser C O dwa, natomiast teraz mamy do dyspozycji dużo więcej. Mamy do dyspozycji zabiegi z użyciem igły, czyli wstrzykiwanie substancji, które będą odbarwiać przebarwienia. Mamy do dyspozycji różnego rodzaju lasery, takie, które działają na przebarwienia, takie, które działają na naczynia, czy takie, które będą wybiórczo rozbijać melaninę w skórze, tak można powiedzieć, albo też takie, które pośrednio poprzez wychwyt wody, bo nie wiem, czy wiesz, jak działają lasery, to pewnie będziemy jeszcze o tym dzisiaj mówić, pośrednio będą wpływały na to, żeby ta produkcja melaniny była mniejsza.
No właśnie, jak?
Więc na tych trzech aspektach możemy się skupić. Oczywiście nie zapominamy o peelingach chemicznych, które nam będą bardzo pomagać jakby w, w całym tym procesie leczenia przebarwień. No i dochodzi tutaj też jeszcze jeden taki aspekt, mianowicie leczenie doustne przebarwień. To są już prace opublikowane i możemy, możemy je stosować. Jest zarezerwowane dla pacjentek bądź pacjentów z bardzo opornymi przebarwieniami.